Cześć! Dzisiaj pokażę Wam unboxing myszy komputerowej natec Genesis G55. Jest to mysz gamingowa. Posiada maksymalnie 200 dpi. Można ustawiać 800, 1200, 1600 i 2000. Ma 7 przycisków. No i nawet ma fajny design. Więc otwieram. Czy też jakieś różne informacje z tyłu. Jakieś opisy. Tutaj mamy dokumentację, jakąś instrukcję obsługi. Jak się z niej na przykład korzysta chyba. O, po polsku jest nawet. O co chodzi w niej, jakieś tam opisy różne. O, mamy tutaj kabel USB, mysz pozłacany, nawet długi, bo ma ponad 2 metry. A tutaj mamy mysz naszą. Ma jakąś folię ochronną. Nawet fajnie wygląda. O. Te guziki fajnie się wciskają, to wygodne jest bardzo. Ona. To odłożę na bok. Może coś jest? Nie, już tutaj nie ma nic w pudełku. Spróbuję podłączyć, zobaczymy, jak ona się... No tak ona wygląda, tylko tutaj w tym miejscu świeci tu kawałek. Już podświetlam, tylko folię zdejmę. Mi się bardzo podoba ta mysz. No to jak chcecie, to stawcie coś po sobie pod filmem, skomentujcie, tam jakieś sugestie. Cześć!